Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale Z J P T V. Y, tutaj pokażę wam takie ciastka, które się nazywają rozetki. Rozetki dokładnie. I trzeba mieć taką formę, taką metalową formę i normalnie robicie ciasto takie same jak na naleśniki, czyli ciasto naleśnikowe, jajko, mąka, mleko, y, nie wiem, cukier, czy jak to tam lubi. A potem bierzecie taką rozetkę, taką formę do rozetki. Są różne kształty, a tu mam taki kształt. I później zamaczacie to tak, jak widzicie, tą rozetkę, tą formę w tym, w tym cieście naleśnikowym i na bardzo rozgrzany, na mocno rozgrzany tłuszcz wrzucacie i smażycie. Po chwili wychodzą wam takie ciasteczka, fajne, cyk, można to sobie cukrem pudrem posypać i sobie opierdzielać to ze smakiem. Można to potraktować bitą śmietaną, można to jeść też na słono, czyli zrobić wersję na słono. Yy, to zależy od tego, jaki kto ma humor i jaki kto ma yy, apetyt. No właśnie. Ja tak myślałem o tym, żeby robić rozetki z mięsem, yy, czyli włożyć po kawałku boczku do takiej tej dziurki w ciastku i będzie takie normalnie rozetka boczkowa, taka bardzo dobra rozetka taka. I później posmarować to musztardą lub chrzanem i, w-, i jeść to normalnie. Ale y, zazwyczaj robi się zwykłe na słodko rozetki i, i wszyscy się tym zajadają. To jest tak jak podobne w smaku jak coś gofry, jak coś naleśniki, no to jest ciasto naleśnikowe, więc to będzie podobne w smaku właśnie do gofrów, naleśników, do takich tam, tylko że bardziej chrupiące, bo to jest cienkie ciasto i się tak spieka fajnie i tak to tak chrupie. To są takie ciastka na szybko, taka przekąska, o której chciałem wam tu w tym moim dzisiejszym filmie powiedzieć i pokazać, zademonstrować, jak to się robi. Także róbcie sobie, smażcie sobie rozetki, a ja wam życzę smacznego, yy, smacznej rozetki i będę kończył ten filmik. Tym samym zapraszam was do subskrypcji mojego, y, kanału i udostępniania moich filmików swoim zma-, znajomym na Facebooku. Możecie też klikać w dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych moich gniotach, filmikach. Y, tak, każdy znajdzie coś dla siebie, od pioseneczek, wierszyków po takie tam jakieś zwykłe filmiki. Także koniec, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Siemandero i smacznej rozetki. Cześć!